Chyba już sporo zmian. Główny trener się zmienił, zmieniło się troszkę w składach personalnych. Możesz coś powiedzieć?
No, zmiany są owszem, tak jak mówisz, spore, ale moim zdaniem wszystkie na lepsze. To znaczy zawodników mamy dużo bardziej zmotywowanych, dużo chętnych, bardziej chętnych do pracy niż, niż poprzednio. To kil-, w kilku wagach rzeczywiście się to, to pozmieniało, uważam, na korzyść. A jeśli chodzi o e, sztab trenerski, to w ogóle nie ma porównania. No, wystarczy popatrzeć na salę. Zbyszek Raubo jest tutaj codziennie i, i gdyby mógł, to od rana do wieczora by pracował i takich ludzi potrzebujemy.
Teraz czeka Was mecz wyjazdowy na Ukrainę. Będzie kilka, to jest taki chyba ostatni sprawdzian przed sezonem.
No, z takich dużych to tak. No, te, tak samo jako sprawdzian, przynajmniej dla niektórych zawodników traktowaliśmy e, mecz w Karlinie z Niemcami. Tak samo e, ten na Ukrainie traktujemy jako, jako mecz sparingowy w zasadzie. Zresztą on na takich warunkach też będzie organizowany. No to będzie o tyle poważniejsze, że, że walki będą na zasadach W S B, pięciorundowe, więc zobaczymy, jak chłopaki w tych walkach wypadną. No to będzie już podstawowe kryterium do tego, żeby zdecydować, kto idzie jako jedynka w składzie, a kto jako dwójka.
Ten sezon rusza w styczniu. Jest kilka krajów takich odległych. Powiedz, jak logistycznie będziecie sobie z tym radzili?
Logistyką zajmuje się Jacek Szelągowski i już dzisiaj organizuje wizy, już dzisiaj organizuje bilety do tych najodleglejszych właśnie krajów, dlatego że to trzeba odpowiednio rzeczywiście wcześnie zrobić, bo później już w czasie sezonu nie będzie na to, na to czasu. Tym bardziej, że mamy, co jest najtrudniejsze w gruncie rzeczy, z punktu widzenia formalnego, mamy w grupie Stany Zjednoczone i Portoryko. Do, do obu tych krajów potrzebna jest jedna wiza, ale to trzeba będzie, nad tym trzeba będzie popracować tak naprawdę. Już wnioski żeśmy złożyli o to, żeby, żeby się umówić na, na spotkanie grupowe w konsulacie. Nie wiem, czy, czy już została data wyznaczona, czy nie. Natomiast no, nie mam pewności, czy wszyscy będą mieli łatwość uzyskania wizy, bo to są kwestie indywidualne. Mam nadzieję, że nie będzie z tych problemów. Będziemy robić wszystko, żeby, żeby ich nie było. Zobaczymy jeszcze, jak będą, będziemy organizować wyjazdy. Na pewno mamy taki plan, żeby Do Stanów na przykład pojechać większą grupą, dlatego że tydzień po meczu w Stanach mamy mecz z Wenezuelą wyjazdowy i no nie będzie się opłacało jechać tam i wracać. Będzie na pewno tak, że pięciu zawodników, którzy będą walczyć ze Stanami, pojedzie tam, wróci. Zawodnicy, którzy są przeznaczeni na mecz, czy będą wyznaczeni na mecz z Wenezuelą, pojadą razem z nimi, po prostu po, podopingować kolegów, trochę jeszcze potrenować. Trenerzy zostaną i ze Stanów prosto do Wenezueli. No to trzeba będzie sobie tak radzić, bo jak, jak wiesz, z kalendarza wynika, że mecz mamy praktycznie, mecze mamy praktycznie co tydzień.
No właśnie, to też jest dość uciążliwe, bo trzeba tych chłopaków przygotować, trzeba z nimi wyjechać, trzeba przygotować też drugą grupę.
No, jest to uciążliwe, ale jak powiedziałem, chłopaków mamy zmotywowanych, wiedzą jaka jest stawka, wiedzą po co to robią i wiedzą, e, co mogą dzięki temu zyskać. E, A druga sprawa, chciałbym powiedzieć, może to trochę za wcześnie przed sezonem, ale dzisiaj na, mam taki komfort, że, że pracujemy w takim zespole, jeżeli chodzi o sztab trenerski e, i, i ludzi, którzy zarządzają całym tym biznesem, e, w cudzysłowie biznesem, e, z którym, z którym chciałbym rzeczywiście pracować dalej. Bardzo dobrze też się układa nam współpraca z Polskim Związkiem Bokserskim, to chciałbym podkreślić i e, również, również P Z B nam w tych sprawach, w których może pomaga i, i to naprawdę chodzi tak, jak powinno od początku. Dopiero w tym sezonie, ale lepiej późno niż wcale.
No ale to już trzeci sezon, nabieraliście jakby doświadczenia, macie już te wszystkie rzeczy, e, kłopoty, czy te już przeanalizowane z e, wcześniejszych sezonów. Jakby, no zresztą widać też i na sali, że no jest jakby organizacja fajna.
No, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Myśmy się sporo nauczyli e, od pierwszego meczu z Rosjanami w Gdyni. To mm, uczyliśmy się non-stop. Nadal się zresztą uczymy, tym bardziej, że akurat liga ma to do siebie, niestety, i to podkreślam niestety, że zasady takie czy inne zmieniają się praktycznie co roku i co roku trzeba się uczyć czegoś nowego. Wczoraj chyba, wczoraj dostaliśmy now, na przykład nowe wytyczne dotyczące brandingu i, i, i w organizacji gal, więc też jest parę takich rzeczy, które można określić jako upierdliwe, ale trzeba się do tego przyzwyczaić i to robić.
Coś tak, e, no musi się zmieniać, jednak jest nowy sezon, coś tam muszą zmienić.
No dobrze by było, żeby,
Były stałe warunki.
żeby nie zmieniali aż tyle i nie zmieniali w ostatniej chwili. No ja przypomnę zawirowania dotyczące draftu, a nawet składu ligi w tym, w tym roku. Tak? Draft miał być dziesiątego września, był dwunastego listopada.
Na liście z draftu byli zawodnicy z Wielkiej Brytanii w przeddzień draftu, w przeddzień draftu, jedenastego. Okazało się, że jednak Anglicy wypadają, bo mają własną drużynę, a wcześniej nie mieli, a wypadli Niemcy. Miał być Katar, jest, jest Portoryko. No to są takie zmiany, które jednak mają bardzo duży wpływ i na strategię poszczególnych drużyn i na również kwestie logistyczne, tak?
No właśnie, też słyszałem o tym, że drużyny nawet bogate nie są w stanie wystartować w lidze W S B. Eee, także tutaj też brawa dla was, że trzeci sezon już jednak Polskę reprezentujecie.
Z tym bogactwem to też jest kwestia względna, bo co to znaczy bogate? No jeżeli mamy Niemcy, które jako kraj można uznać za bogate, to jeszcze nie znaczy, że ich związek jest bogaty, bo to też działa na takich zasadach jak, jak w wielu krajach demokratycznych, gdzie jest po prostu wolny rynek i, i, i tyle. Ja z tego, co rozmawiałem z Niemcami, to oni się rozbili właśnie o finansowanie. To nie jest tak, że jak są Niemcy, to oni od razu mają kupę pieniędzy. Oni
Rozumiem, to się nie przekłada od razu na to, że drużyna, czy tam jest, jest łatwiej zorganizować, tak?
Nie, zupełnie, zupełnie nie. A tu rzeczywiście bardzo dużo zależy od organizacji. My ciągniemy jako tako, dajemy radę, nie jest lekko, naprawdę. Ale, ale postanowiliśmy sobie jedno, że jak już zaczęliśmy to robić, to zrobimy wszystko, żeby to ciągnąć przynajmniej do tego pierwszego sukcesu, jaki chcielibyśmy osiągnąć, to znaczy do, do zdobycia kwalifikacji olimpijskich. O medalach to nie chciałbym mówić, to, to na pewno za, za daleko w przyszłość i za dużo do, do opowiadania, natomiast myślę, że, że na kwalifikacje olimpijskie to nas stać.
No ale jest w grupie kilku zdolnych chłopaków, na pewno.
Jest, oczywiście, tak. Zresztą wielu z tych chłopaków tak naprawdę, moim zdaniem, dopiero, dopiero tutaj może osiągnąć szczyt swoich możliwości. Dlatego, że w klubach, w miejscu stałego zamieszkania nie mają nawet nie tyle warunków, bo warunki to jeszcze każdy może sobie jakoś zorganizować, ale nie mają nawet bata nad sobą, nie mają dyscypliny, nie mają reżimu treningowego i tak dalej, i tak dalej. Najlepszy przykład dla mnie, to będę pewnie powtarzał jeszcze długo, niestety, to jest Damian Kiwior, który jest zupełnie innym zawodnikiem tutaj na kadrze i w Husarii, a zupełnie innym zawodnikiem w klubie. To, to są naprawdę dwaj różni ludzie, tak jakby miał brata bliźniaka.
To w takim razie życzę powodzenia, e, udanego rozpoczęcia sezonu.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.